Jak podkreśla M O N, modernizacja krabów ma na celu utrzymanie przewagi wojsk rakietowych i artylerii Sił Zbrojnych R P. Jednocześnie ze względów bezpieczeństwa szczegóły dotyczące zastosowanych rozwiązań konstrukcyjnych pozostają niejawne. Resort zaznacza, że przedwczesne ujawnienie danych technicznych mogłoby zagrozić skuteczności bojowej i bezpieczeństwu operacyjnemu jednostek. Mimo to można przypuszczać, że nowa generacja krabów będzie lepiej dopasowana do wymagań współczesnego pola walki, w tym do integracji z bezzałogowymi systemami rozpoznania i artyleryjskimi dronami korygującymi ogień. To kierunek zgodny z doświadczeniami wojny w Ukrainie, gdzie precyzja, czas reakcji i koordynacja ognia decyduje o przetrwaniu całego pododdziału. Ministerstwo Obrony zwróciło również uwagę na znaczenie krajowego przemysłu zbrojeniowego. Polska Grupa Zbrojeniowa pozostaje głównym wykonawcą programu Krab, ale M O N wyraźnie podkreśla potrzebę zwiększenia wydajności łańcuchów dostaw oraz rozwijania współpracy z prywatnymi firmami technologicznymi.